Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chcę przeprosić za swój głos, ale niestety choroba nie wybiera. Oraz, jak Państwo zauważyliście, nie mówię tak jak reszta referatów, nie będzie wygłoszona z mównicy, ponieważ uniemożliwia nam to przedstawienie prezentacji w taki sposób, w jaki sobie to zaplanowaliśmy. Jesteśmy studentami z Kolegium Nauczycielskiego w Bielsku-Białej. Od października tego roku w grupie projektowej na zajęciach technologii informacyjnej zajmujemy się realizacją e-portfolio. Jednak od 2 miesięcy <clears throat> podjęliśmy się zadania zbadania technicznej strony tej metody. Nazywam się Aleksandra Domider-Babiuk, wraz z Lucyną Herok i Adamem Kenig zaprezentujemy dla Państwa temat pod tytułem Realizacja ePortfolio w oparciu o ogólnodostępne serwisy Web 2.0. Chcemy zaprezentować Państwu zalety e-portfolio i wady, przedstawić krótko serwisy społecznościowe, pokazać nasz dobór narzędzi względem tej metody oraz przedstawić nasz wybór na najlepsze narzędzie do e-portfolio i pokazać także naszą realizację e-portfolio. W ostatnich latach rośnie popularność e-portfolio jako metody wspomagania kompetencji w zakresie planowania i realizacji własnego rozwoju. Integracja e-portfolio w systemie oceniania szkoły jest już w wielu krajach obecna i jest uważana za owocną. Warto się zatem zastanowić, czym jest e-portfolio, czym jest dla nas studentów, ale także czym jest dla dzieci. Jednak <clears throat> tak pokrótce, metoda portfolio to identyfikacja uczenia się, zapisywanie tego, czego się nauczyliśmy, refleksja, ocena i weryfikacja, prezentacja, planowanie dalszego rozwoju. Jednak stroną metodyczną dogłębniej zajmą się nasi koledzy z trzeciego roku z polonistyki. E-portfolio, czyli elektroniczna teczka, to dynamiczne narzędzie edukacyjne, ale także społeczne. Pozwala swojemu twórcy nie tylko gromadzić artefakty, czyli wytwory własnej pracy, ale także publikować swoje osiągnięcia, śledzić jego postępy, świadomie, refleksyjnie je analizować i oczekiwać refleksji także ze strony innych. Dzięki temu wzrasta motywacja do nauki, później do pracy. Człowiek staje się pewnym siebie, członkiem XXI-wiecznego społeczeństwa. Mimo to zdarzyć się może błędna interpretacja metody, czy nawet nie metody, tylko procesu e-portfolio. Opiera się ona wtedy jedynie na gromadzeniu artefaktów, które w przyszłości mogą prowadzić Do negatywnego samorozwoju lub po prostu do jego braku. Także w takim nieprawidłowym procesie obecna jest bardzo często błędna refleksja, zazwyczaj samej osoby, która tworzy eportfolio. Dobrym miejscem na umieszczanie portfolio jest przestrzeń Web 2.0, przestrzeń serwisów internetowych, w których działaniu podstawową rolę odgrywa treść generowana przez użytkowników danego portalu. Przed upowszechnieniem internetu Polacy pisali rzadko. Pisali uczniowie w szkole, bo musieli, dziennikarze, bo też musieli, naukowcy, bo wypadało i właściwie nikt więcej, a cała Polska ograniczała się do pozdrowienia z wakacji przez Sławkami. Od czasu, jak pojawiły się blogi i czaty, Polacy zaczęli pisać. Dzisiaj wszyscy piszą. To jest rzecz nowa, która mi się podoba. Jest to cytat profesora Andrzeja Markowskiego, przewodniczącego Rady Języka Polskiego. Spośród dostępnych portali internetowych do szczegółowych badań wybraliśmy 7, które naszym zdaniem były najodpowiedniejsze i porównywaliśmy ich funkcjonalność do tworzenia e-portfolio. Moja generacja. Serwis społecznościowy użytkowników Gadu-Gadu, który umożliwia zarówno prowadzenie własnego bloga, jak i tworzenie własnej wizytówki wirtualnej, a także rozmów w grupach tematycznych. MySpace. Jest to serwis założony w 2003 roku i obecnie jest na 6. miejscu najpopularniejszych serwisów w sieci Web 2.0. Serwis ten między innymi umożliwia blogowanie, daje możliwość założenia konta e-mailowego czy możliwość stworzenia własnej galerii zdjęć. Google Sites. Serwis społecznościowy, dzięki któremu założymy w prosty i szybki sposób stronę internetową, w którą możemy w dowolnym czasie redagować wraz z innymi użytkownikami. Na tym serwisie bez problemu zamieścimy wszystkie dokumenty Google'a. Golden Line. Serwis, który łączy profesjonalistów o różnych, najróżniejszych celach zawodowych, zainteresowaniach i kształceniu dalszej możliwości rozwoju zawodowego. Ning. Jest to narzędzie, dzięki któremu w kilka minut możemy stworzyć własny serwis społecznościowy. WordPress jest systemem operacyjnym blogów, jest dość znany i popularny. Oraz Blogger, serwis operacyjny do blogowania, rozwijany przez Google'a, zsynchronizowany z serwisami takimi jak Picasa Web Albums.